Wyobraź sobie, że stajesz przed lustrem. Co widzisz? Przeciętność? Zapomnij o tym. To nie jest zwykłe odbicie, to manifest twojej mocy, twojej niepodważalnej siły. Jeśli chcesz, by świat cię słuchał, najpierw musisz nauczyć się rozkazywać własnemu odbiciu. Nie oczekuj, że inni będą cię traktować z szacunkiem, jeśli sam siebie traktujesz jak statystę w swoim życiu. Stań wyprostowany, patrz sobie w oczy i powiedz: dziś to ja ustalam zasady. Chcesz, żeby ludzie widzieli w tobie lidera? Zacznij od tego, że sam nim będziesz, dla siebie, bez kompromisów. Twoja charyzma nie rodzi się z cichego szeptu w tle, tylko z głośnego grzmotu pewności, który rozbrzmiewa w każdej twojej decyzji. Nie szukaj potwierdzenia na zewnątrz, wykuj je w ogniu własnej determinacji i nieustępliwości. Każdego ranka lustro to twoja arena, nie wychodź z niej, dopóki nie zobaczysz tam wojownika gotowego podbić świat, gotowego zniszczyć wszelkie bariery. Nie czekaj na pozwolenie. Działaj. Twoja siła zaczyna się tam, gdzie kończy się wymówka, a prawdziwa potęga rodzi się w chwili, gdy przestajesz się bać własnego odbicia.